W Budimexie działamy dla Was przez cały rok.
Tworzymy, planujemy.
Budujemy jak rodzina.
We wszystko, co robimy, wkładamy
Całe nasze serce.
Niechaj ten czas będzie dla Was budujący.
Pełen bliskości, ciepła
i dobrych emocji.
Żeby wszystko zawsze szło jak po maśle.
Abyście odkopywali się na czas z pracy
I pozostawali w dobrej formie.
A przede wszystkim, żeby ten magiczny czas upłynął Wam
słodko, radośnie, zdrowo i wspólnie.
I wspólnie.
Bo tylko razem
możemy zmieniać świat na lepsze.